A w dzisiejszym odcinku, tak jak moi drodzy pisaliście, postaram się stworzyć Imperium Hiszpańskie. Tutaj oczywiście duże części Ameryki będziemy musieli pochłonąć, skupić się nieco na Afryce, no i tutaj nawet podbić połowę Hiszpanii, nawet Holandię. Więc sobie damy oczywiście w populację, w ekonomię, w utrzymanie wojska i badania. Aktualnie jesteśmy na 18. miejscu, więc jesteśmy jakąś superpotęgą. No i trzeba zacząć, moi drodzy, skipowanie tur. Będę poprawiał relacje z Francją, z Anglią, Irlandią. Z tego co widzę, Maroko nie muszę podbijać, więc z nimi sobie też będę poprawiał relacje. W ogóle możemy stworzyć tutaj Unię Iberyjską. My byśmy musieli zjeść Andorę, kawałek Francji, Portugalię, no i te Włochy właśnie. W sumie Portugalię moglibyśmy zjeść, bo to są fajne tereny, ale to muszę mieć naprawdę tutaj sporo armii najpierw. Bo Portugalia, mimo że jest mała, to jest bardzo mocna. I w sumie Portugalia mogła być naszym pierwszym celem, dlatego tutaj zaczynam stawiać, moi drodzy, farmy. Dobra, muszę zacząć wystawiać sobie armię, już całkiem tutaj fajny zapas gotówki jest. Dobra, Portugalia, musimy pogadać. Zobaczymy, ile tutaj będzie miał armii. Dobra, tutaj wchodzimy, zjadamy. Tu zjadamy również, tutaj tysiak. Na razie tak wszędzie widzę po 1000. Szybko traci ziemię, okej, bardzo fajnie. Tutaj się obronimy. Tutaj sobie tą armię podzielimy na dwie, żeby tutaj zajęła. Tutaj chłopaków mogą zamykać od północy. Dobra, stańmy na razie w tej turze. 10 tysięcy. Ała! No dobra, nie będzie takie miłe i przyjemne, na jakie wygląda. Dobra, trochę może tutaj tą armię wycofam, żeby tak... Nie wiem, tutaj trzeba skumulować armię na pewno. Dobra, właśnie, tutaj trochę porozlewać się będzie chciał, ale okej. Ważne, żeby te tereny, gdzie może rekrutować armię, były zajęte. Dobra, tam sobie możesz wchodzić, człowieku. Ja cię tam w końcu dojadę. Dobra, zrobimy coś takiego. Dobra, tutaj próbuję coś zaatakować, nie udało się. Tu wchodzimy, tu wchodzimy. Dobrze. I tutaj temat Portugalii raczej zostanie już zakończony. Pyk, pyk, elegancko, dobra. I teraz tak, weźmiemy sobie na wasala, bo pewnie gdzieś są jakieś wysepki, a nie chcę, żeby tutaj później Portugalia się mściła, więc lepiej zrobić, żeby przestała istnieć. Więc, moi drodzy, szybka asymilacja. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History 2 wam się podobają, nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, komentarza oraz subskrypcji. A tutaj macie wspierających. Może jak już mam tutaj armię, to wyślę ją na Gibraltar, żeby tutaj też przejęła. Gdzie oni idą? Aha, bo ja tu mam jakieś tereny, okej. No i od razu sobie zjemy Andorę. Też tutaj szybki wjazd, cyk. Zawsze to dodatkowa jakaś tam liczba ekonomii. Teraz oczywiście musimy ogarnąć ten nasz kraj. I teraz ja robię tak, jak mam 200 tysięcy złota, to lecę tutaj mocno w inwestycje, żeby też się rozwijały te prowincje. I nawet zarabiam jakieś tam grosze, ale ekonomia w kraju leci. I moglibyśmy teraz się tutaj pokusić o tą Holandię, bo z tego co widzę na mapie to jest Holandia. To są jakieś plamy, ale to są księstwa jakieś stare, to może to olejemy. Bo też jakby kwestia jest taka, że to nie musi być 1 do 1, te imperia, pamiętajmy. No i chodzi, żeby takie jakby główne te tereny mieć, czyli na przykład tutaj Amerykę Północną i Południową. Mam tutaj armię 43 tysiące, prawie 44. No zobaczymy, czy to się uda na Holandię, czy to wystarczy. No oni mają wojnę z Danią idealnie. Mam nadzieję, że trochę jednostek stąd wypłynęło. My się spróbujemy tutaj zdesantować. Dobra, jakieś tutaj 3000 sobie stało. Zróbmy tak, tu wyślemy 15. Tutaj również, a tutaj dychę. Cyk, cyk, puste prowincje. Ciekawe. To co, na stolicę szybko. Tutaj też rozlewanko. Dobrze, stolica pusta.
Elegancko, dobra. Ja się zawsze tej Holandii tak boję, bo oni tutaj mogą tak dużo jednostek wystawić, a się okazuje, że wszyscy wyszli z domu. Dobrze, więc sobie przejmujemy tereny. Holandia jest, moi drodzy, hiszpańska aktualnie. O, Polska wjeżdża w Niemca, Niemcy wjeżdżają w Polskę, moi drodzy. To ciekawe. Dobra, mając taką armię całkiem fajną, byśmy się wybrali tutaj do Barcelony, a następnie spróbowali zaatakować Włochy. Może na razie olejemy badania i będziemy zbierać pieniądze, żeby jeszcze dorekrutować wojska i coś nas, Senegal nas atakuje. Ty, ja Senegalu nie muszę podbić? Ale moglibyśmy. Tunezja nam wypowiada wojnę i Szwajcaria. No dobra, to już mniej takie jest optymistyczne. No ale w sumie dawaj tą Tunezję, ona jest tutaj blisko. 6 koła, okej. Tu się podzielimy nieco. Tutaj już chyba te wszystkie jednostki, co miały być, to padły. A w ogóle to jest ciekawe, że Tunezja wcześniej brała tutaj pakt o nieagresji, a teraz nas atakuje. Więc dobra, Tunezja już jest nasza, jednostki sobie wrócą. Dobra, Szwajcarię na razie możemy olać, żebyśmy tutaj z nimi nie walczyli, bo to nie ma sensu, bo tutaj nie będę się przebijał przez Francję czy Włochy. O, i Argentyna nam wypowiedziała wojnę, Norwegia. Co tu się dzieje, moi drodzy? Dobra, Norwegia, odwal się, to ciebie na pewno nie będę podbijał. Co to jeszcze jest? Benin. Argentynę byśmy sobie zostawili, bo Argentynę bym podbił chętnie. Wlatuje w Senegal. Pyk, witamy. Jazda, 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 jazda. Dobra, oni tutaj naprawdę mają małe jednostki, to bardzo mi się podoba. Dobra, wy się przejdźcie tutaj i Senegal też będzie załatwiony, moi drodzy. No i tutaj coś wylądowało mi w Lizbonie, to trzeba dorekrutować sobie armię. Senegal, kończę temat. Z Lizbony ich wyrzucamy. Może będą mi się tutaj desantować ci wrogowie na Lizbonę, to byłoby nawet spoko, bo tam jest fort. Dobra, trzeba zwrócić uwagę, moi drodzy, na tą Argentynę. Oni są 21. potęgą, dobra, to mogą mieć trochę armii. To sobie armię tą z Senegalu cofnę sobie oczywiście tutaj i z Lizbony będziemy sobie tutaj szykować jakiś desancik. A Włochy z kim walczą? Bo widzę, że też tutaj wysyłają jednostki z Anglią. Okej, no dobra, to jest ciekawie. No dobrze, będą osłabieni, będą mieli mniej pieniędzy, może podbiję ich po Argentynie. No i Algeria jeszcze mi wypowiedziała wojnę, no co za chamy. No dobra, trudno się mówi. I co jeszcze mi wypowiedziało wojnę? Wybrzeże Kości Słoniowej, dobra, wy się tam walczcie. Dobra, tutaj na razie będę musiał się bronić. Tutaj 28 tysięcy im skoczy. O, tutaj. Dobrze, że mam pieniądze, to będę rekrutował sobie tu jednostki. To jeszcze w międzyczasie trzeba asymilować ciągle te tereny. Dobra, desancik tutaj wylądowało, tutaj coś próbują, dobra, przejęli, ale to się bronimy, okej. Te jednostki może cofniemy sobie tutaj, te tu. Coś takiego, tutaj chłopaki postaram się nieco rozlać. Też tutaj walić te pustkowie, co nie? Bo to są pustkowie, tutaj te tereny na północy są najważniejsze. Dobra, tu się, no coś tam dają radę, okej, ale dobra, tutaj ładnie ich w sumie nieco wypaliliśmy, okej. O, a tu Argentyna będzie chciała się desantować, ale 2700, okej, to nie jest dużo. Tutaj myślę, że będę stawiał tak pod jakieś tam 1000 wojska i starał się tutaj rozlać dalej, cyk, cyk, okej. I oni się desantują na Lizbonę, bardzo dobrze na Lizbonie mogę wystawić sobie jednostki na luzie. Dobra, tutaj ładnie zajmujemy, odbijamy też stare tereny. Dobra, stolica tam przejęta, tutaj wchodzę, tutaj wchodzę. I w sumie nie chcę się tej całej Algierii tak przejmować, więc sobie wezmę te tereny. Tutaj coś próbowali zaatakować, okej. I dobra, rozmowy pokojowej, tak 76% wojny mamy. A to jeszcze jest duża część kraju do wzięcia, ale dobra, bierzemy sobie to. Czekajcie. Dawaj wasala. No i ultimatum. Aha, punktów dyplomatycznych nie mam. Dobra, tu znowu jakiś kraj płynie. I znowu na Lizbonę. Dobra, tutaj nic nie muszę robić. Aneksja.
I cyk, proszę bardzo, dobra. Teraz przydałoby się trochę ogarnąć ten kraj pod względem właśnie stabilizacji. Mam dużo nowych terenów. Jesteśmy, moi drodzy, już pierwszą potęgą na świecie. Wynik ekonomiczny tutaj niezły, bardzo niezły. I tutaj, no to odskoczyliśmy od Stanów Zjednoczonych. Oni mają 302 punkty całkowicie, my mamy 375. No i mamy wojnę z Libią i z Wielką Brytanią. No nie. Kurde, nie chcę mi się z nimi bić. Czekajcie, może szybko ich zakończymy. Nim w ogóle ruszą. No, zgodzili się, ja nie wiem, jak te boty działają, ale zauważyłem, że jak mamy wystawioną dużą armię, to oni się zgadzają na te pokoje o wiele szybciej, że czasami w ogóle nie dochodzi do wojny, to jest nawet spoko. Ale z Libią sobie będę poprawiał relacje i z Anglią. Dobra, 77 tysięcy to jest bardzo duża armia. Myślę, że na Argentynę na jak najbardziej tej wystarczy. My sobie zaczniemy podboje tutaj od południa. Cyk, desancik, witamy serdecznie. Rozlewanko. O, a tutaj, kurde, pieniędzy nie mam praktycznie. Bo Argentyna postanowiła nas odwiedzić w tym czasie. O, i tu już widzę desanty na plecy, dobra. 20 tysięcy niech się cofnie, a ci niech idą tu i tu. Muszę tutaj nieco armii powystawiać w Hiszpanii. Dobra, cyk, cyk. I idealnie akurat stoimy tu, gdzie trzeba. Dobra, wchodzimy w Argentynę coraz głębiej. Dobra, wchodzimy na stolicę, tutaj zajmujemy tutaj kolejne tereny i chyba już będzie wszystko. Bierzemy ich na wasala. Proszę bardzo, piękna, wielka Hiszpania. Z tego, co widzę po mapie, no to oczywiście jeszcze Chile musimy tutaj zająć i bardziej tutaj na tym skupić się na zachodzie Ameryki Południowej. Urugwaj jeszcze musimy tutaj zająć. O, Chile nas zaatakowało, no świetnie. Po prostu świetnie. No i co tu jeszcze mnie znowu atakuje? Jakiś malutki kraj, no dobra. Może wszyscy mnie teraz zaczęli atakować znowu. Ja właśnie liczyłem, że teraz będzie taki moment, gdzie będę mógł sobie tak odsapnąć nieco i ogarnąć kraj. No ale dobra. No kurde, tutaj Chile gdzie niegdzie ma armię. A ja na tych terenach na razie nie będę mógł wystawić wojska, dlatego przydałoby się tutaj na pewno szybko zdobyć stolicę, odbić te tereny, co mi przejęli. Nie wiem, czy nie brać szybko pokoju. Dobra, wchodzimy tu na stolicę, okej, teraz będzie staram tutaj tak iść nieco. Już coś tu płynie, właśnie, zaraz się będą chcieli tu pewnie desantować. Dobra, ale dzisiaj tutaj postanowiłem, że się trochę porozlewam. Widzę, że nawet się to udaje. Dobra, Chile. Ty, mamy nawet dużo punktów z tymi Chile. No tak, to bierzemy z powrotem. To oddawaj. Ty, nie może nawet coś tej wojny zabierzemy. Dobra, te najbardziej rozwinięte prowincje. Dawaj to i to i to. I wyślij żądania. I nara. To wy mnie zaatakowaliście. Więc nawet wyszliśmy z tej wojny zwycięsko. Tutaj z tym gościem, co mnie atakował w Afryce, też kończymy. Trzeba teraz asymilować. Szwajcaria jak w Niemca tutaj wjeżdża, patrzcie tu. Niemiec nie wie, co się dzieje. Dobra, teraz wlatuje Urugwaj z Brazylią. Z tego, co widziałem, to nie muszę w ogóle się bić. Dobra, to są tak dziwnie prowincje połączone. Dajmy sobie ten, dobra, ci niech stoją. Ci niech się tu rozlewają. Cyk i cyk, okej. Teraz tutaj możemy sobie tak wejść. O, proszę bardzo. O, to na Urugwaj tutaj miał mocną armię. Coś tam mieli, wyparowali mi armię. Pyk, pyk i pyk, okej. Właśnie tutaj z Brazylią trzeba poprawić relacje, że my koledzy i przyjaciele. O, niezła Hiszpania. O, niezła Szwajcaria, duża całkiem. No właśnie, te Włochy, ciągle zapominam o tych Włochach. Bardziej się teraz skupiłem tam na Ameryce Południowej, ale dobra. Niech Włochy sobie na razie istnieją. O, Hiszpania tutaj fajnie wystrzeliła, że tak powiem, tutaj ekonomicznie. Dobra, trzeba skończyć tutaj sobie Chile. Oni teraz będą mega osłabieni, bo stracili te najbardziej wartościowe prowincje.
Dobra, tutaj rozwaliliśmy 4000, jakieś tam stało. Tu wchodzimy, puste prowincje. O, na stolicy coś było na stolicy. No ale dobra. No tutaj też piątka. Nawet coś tutaj wchodzą do mnie, okej. Dobra, już możemy ich brać na wasala. I właśnie teraz bym się zajął już tymi Włochami, żeby mieć już Europę tutaj z głowy. Dobra, 64 tysiące. Nie wiem, czy to starczy na Włochy, ale coś tam będziemy próbować. Lećcie na razie tutaj na wyspę. Cyk, desancik, okej. I tu szybko ich zajmujemy. Pyk, pyk, pyk. Okej. Zapraszamy do portu. I tutaj lecimy na Palermo. I kolejne rozlewanko. Dobra, coś tu widzę, jakieś jednostki pływające. Gdzie będą chcieli popłynąć. No tu chcą płynąć. Dobra, tutaj trzeba ich rozwalić. Dobrze. Okej, tu się armia na razie wypala włoska. No, ale będę tutaj wchodził. 3000, dobra. Okej, to się desantują. To trochę dobrze, tutaj stoimy. Powinno się wywalać na desancie. Teraz pójdziemy sobie tutaj. Pyk. I oni się znowu tu desantują. Znowu się powypalają. Monako mi wypowiedziało wojnę. To niezłe Monako. Jeszcze Arabia Saudyjska. Ale z nimi od razu pokój walić ich. Bardzo szczerze to tak trzeba jeszcze trochę dorekrutować tutaj tej armii. Skoczmy na te Monako. Tutaj 40 koła sobie dorzuciłem. I teraz skoczmy sobie tutaj za Rzym, żeby ich jakby tak odciąć. I cyk, dobrze. A to jeszcze Rumunia wchodzi. Co ta Rumunia? Ale została pokonana, to dobrze. Dobra, tutaj wchodzimy, Rzym zdobyty. Dobra, ale czy już my nie możemy z nimi brać sobie ich na wasala? Mogę, dobra, wasal. Jeszcze Norwegia nam wypowiedziała wojnę, to Norwegia walczy, ja nie będę się z nią bił, nie mam po co. I proszę bardzo, Włochy są hiszpańskie. Teraz, moi drodzy, czas na Wenezuelę. 17 miejsce, nawet urośli tutaj. No, mam 30 tysięcy wojska, oni jeszcze tam widziałem, że przed chwilą mieli jeszcze wojnę z Meksykiem, więc mogą nie być tutaj tacy mocni. No tutaj ty, po 2000, 3000, no coś tam mają armię. No tutaj właśnie Meksyk jeszcze nie wbił tutaj nawet. To niedobrze, Meksyk wypadł mi z tych terenów. Ty, Meksyk mnie zaraz tutaj odetnie. O, coś tutaj się wydarzyło, że te jednostki zniknęły. No nie, nie, tylko nie to, tylko nie to. Dobra, dobra, udało się. Na szczęście te jednostki się nie ruszyły. To jest całkiem spora jest ta Ameryka Południowa. No i dobra. Ty, możemy Wenezuelę wziąć na wasala. A nawet tutaj tych terenów nie ruszyłem. Genialne. Nikaragua nam wypowiadała wojnę. A gdzie jest Nikaragua? A tu! Jeszcze tak mało to jednostek w tej Wenezueli mogę wystawiać. Dobra, ale tutaj się wbijamy. Rozwalimy ich, rozwalimy. No dobra. No, co to jest? Mali mnie atakuje. Niedobrze. Uwielbiam te afrykańskie tereny, gdzie możemy maksymalnie 100 armii wystawić. Ty, 20 punktów i możemy już ich brać na wasala. Dawaj. No, ci mnie atakują. Kolumbia. No wiecie co? O kurde, ale Kolumbia ma tutaj tereny wielkie. Dobra, na szczęście tutaj powystawiam jednostki. Na razie będę się tu bronił. Dobra, na razie tutaj tą Kolumbię już tak powoli wyniszczam. 6000, dobra, nieważne. Ale tutaj sobie wchodzimy, tutaj sobie zajmujemy. Okay, źle to nie wygląda tak czy inaczej.
Już na stolicę zaraz wejdę. W sumie jak tak przejmę dużo terenów, to na wasala, co nie? Nie ma co się tam pieścić. No, stolica, dobra, jest obstawiona niestety, ale to już większość kraju już jest pod moim panowaniem. Dobra, stolica przejęta. Tutaj też z tym gościem kończymy temat. Tutaj się dalej bronimy. Dobra, 70% to powinno wystarczyć. Mamy wasala i anektujemy elegancko. Dobra, Brazylia, my się lubimy? Lubimy. Dobrze, oni już mają wojnę ze Stanami Zjednoczonymi, co też mi się podoba. Trochę ich tam pomęczą. W ogóle mamy już całkiem niezłą armię. I tak sobie myślę, czy nie pogadać na przykład z takim Ekwadorem, że dawaj prowincję albo 94 tysiące, co ty na to? No za mało, okej. To jak dla ciebie to za mało, to jeszcze może wystawimy. Na przykład 100 tysięcy. Też nie, dalej za mało. Chyba będzie. No na przykład 143 tysiące. Dalej się nie zgadzają, no dobra, no to nie, to nie. Szybki wjazd, pyk, myk, pyk. Był sobie Ekwador, no coś jeszcze próbują się bronić, ale olać. No bo jeszcze tu wyspę mają. No dobra, dawaj szybki desant. I Ameryka Południowa, moi drodzy, załatwiona. A, nie kliknąłem w wyspę. Dobra, dobra. <laughs> Nie, no ja jestem geniuszem. I cyk, tutaj jeszcze teraz Haiti przejmujemy, żeby mieć dostęp do Ameryki Północnej. Dobra, potężnej ilości. Gwatemala. Tutaj też szybki wjazd. Coś tutaj nawet pozdobywali terenu. No kurde, 10 koła tu stoi, dobra, ale tutaj już ich zjedziemy. Tutaj armia, proszę się podzielić. Pyk, pyk. Dobra, i teraz Meksyk. No Meksyk to będzie małe wyzwanko, bo oni są dosyć sporym państwem. Ja bym zrobił tak, tutaj oni są 10. potęgą. Szwajcaria nam wypowiedziała wojnę. A jak ta Szwajcaria w ogóle wygląda? No coś tu mamy tereny. No zobaczymy, co oni tutaj będą chcieli zdziałać. Dobra, coś tu wchodzą, okej, dobra, dobra. A jeszcze tu, kurde, zawsze gdzieś zapomnę, że mam granicę z wrogiem. No tutaj ile możemy rekrutować, fajne ziemię. 10 koła tu mieli, ja nie mogę, dobra, ale na szczęście wyparowało wszystko po starciach. No, Szwajcaria mocna, ma tą armię. Dobra, trochę tą Szwajcarię pomęczyłem. Zarąbiemy im stolicę. Tutaj na stolicy mało co stoi, dokładnie. Rozmowy pokojowe, dawaj te tereny. Coś takiego im zabierzemy. Dobra, spróbujemy coś z tym Meksykiem. Na razie wchodzimy tutaj, żeby właśnie tutaj się ich pozbyć. Rozwalamy ich. Dobra, co oni coś tutaj atakują, ale tutaj będą się bronić, będą się bardziej wypalać. Więc na razie tutaj elegancko wchodzimy. Tą armię sobie zamkniemy. Coś w tym stylu. Pyk, pyk, dobra, wypaleni. Teraz te jednostki mogą sobie przejść już tutaj na front. Dobra, możemy powoli ruszyć do przodu. Tu się będą tutaj desantować, ci będą wchodzić. Tutaj się postaram rozlać. Tutaj ta armia też się tak podzieli. Dobra, cyk, cyk, cyk. Tutaj nawet armii nie ma. Dobra, przestali się tutaj desantować. Ja zauważyłem, że boty często one wysyłają chyba jednostki od razu gdzieś na jakąś prowincję. Jak ja idę gdzieś szybko z frontem, to oni dlatego mi się desantują na plecy, bo pierwotnie tam sobie dali ruch, żeby ruszyć. Dobra, tutaj, dobra, mamy taką armię, że tu wchodzimy bez żadnych problemów. Jakiś kraj mi wypowiedział wojnę, co to jest? Nie wiem nawet. Nara, odwalcie się. Tu już powoli do Meksyku zaraz. Dobra, to dość mało jednostek, takie o niecałym 1000 nawet. Tu wysyła nasz drogi kolega z Meksyku. Patrz, żeby Meksyk wrócił do hiszpańskiej korony.
Okej, jest bardzo dobrze, bardzo dobrze, miło i sympatycznie. No i dobra, mamy stolicę. Ty, Meksyk, nie chcesz być naszym wasalem? Chcesz. Bardzo dobrze. Uważam, że to bardzo mądra decyzja. Patrzcie, jaki wielki napis, Hiszpania. Elegancko. Teraz dzisiaj tato powysyłam ultimatum. I teraz weź to wszystko asymiluj. Serio? Słowenia mi tutaj wypowiedziała wojnę. Jeszcze Czechy. Jakaś słowiańska koalicja. Dobra, Czechy, wy się odwalcie akurat. No i dobra, w ogóle popatrzmy na mapę. Tutaj w Afryce mamy bardzo duże tereny. Ta Ameryka, okej. I w sumie tutaj musimy zdobyć... Aha, jeszcze Kuba, tutaj te tereny. Ameryka. Jeszcze tutaj Filipiny. A Filipiny wy... Nie chcę się tak do was płynąć, to ja bym was wysłał z niewagi, a następnie zażądał wasalizacji. Co ty na to? Zgodzili się. Nice. Teraz zrobię wielki mur z granicą ze Stanami Zjednoczonymi, bo teraz właśnie zobaczyłem, że mam z nimi bardzo słabe relacje. Nie chciałbym, żeby już mnie atakowały. Dobra, Filipiny rzucamy, żeby tutaj ich anektujemy. Okej, udało się. Filipiny przestały istnieć. No to jest z tego co widzę, to Filipiny trochę urosły, bo na Tajwan mam. To nieźle. No jeszcze tutaj kawałek Indonezji, nice. O, Rosja tutaj weszła trochę w Europę. Ukraina też urosła. O, Stany Zjednoczone trochę mają wojnę z Rosją. Ty! Nie zgodziły się na wasalizację Stany Zjednoczone, byłoby zabawnie. Jeszcze Stany mają wojnę z Rosją. Nie wiem, czy tu Rosja będzie przychodzić, czy coś. Aha, tu nas coś zaatakowało w Afryce. Sierra Leone. No, dobra, walić to, nawet niech sobie wezmą tę prowincję. Bo chyba tędy nie przejdą, co nie? No nie przejdą, okej. To sobie weźcie na tę prowincję, po co mi to? Nawet nie chcę się z nim bić. A, Kubę jeszcze mieliśmy zwasalizować. Dobra, nie wiem, czy mam odpowiednią liczbę armii na Stany Zjednoczone. No ale lećmy. Oni w ogóle mogą mieć teraz jednostki gdzieś zupełnie indziej. Może coś wysyłają na Rosję. A ja im tutaj tak wchodzę. Tutaj wiem, że na pewno trzeba będzie dorekrutowywać wojsko. No nawet coś tam powoli wystawiają, okej. No ale szczerze, już jesteśmy chyba taką potęgą, że nawet tutaj Stany Zjednoczone za bardzo nie są wyzwaniem. No kurde, wiedziałem, że coś takiego się zdarzy, że gdzieś tam mi wejdą. Minimalnie. Dobra, trzeba się od razu tym zająć. Tutaj może wyślijmy taką 2,5 tysiąca. No już tutaj taki fajny kawałek Stanów. No nie, jeszcze malutki. To jest tak, przejąłem sporo ziem, co nie? Tak myślę, kurde, już pewnie dużo. A jest 11% i to już to jest bardzo mała część Stanów. Kurde, najgorszy jest taki moment, że gdzieś jak ci się wbiją, zaraz musisz wycofywać armię, żeby się nie rozlali, bo tutaj stoi 3000 Las Vegas. Ja bym chyba zrobił jeszcze taką jedną rzecz, tutaj przygotował armię i poleciał na te najbardziej rozwinięte prowincje na tym wschodnim wybrzeżu, bo ta armia jest coraz bardziej tam rozciągnięta, ta moja. No kurde, tutaj 8000, tutaj, o kurde, Stany się obudziły. Chyba z Rosji wróciły jednostki. No dobra, w sumie zróbmy tak, pogadajmy ze Stanami. Dobra, zgodzili się na pokój, wzięliśmy bardzo taką sporą część południa i oni byli na czwartym miejscu, teraz są na szóstym, więc no nie bardzo spadli, ale zawsze coś. Japonia i Kanada wypowiadają mi wojnę, no ale w sumie z nimi nie chcę się bić. Co do Kuby, to robimy aneksję. No z racji tego, moi drodzy, że tutaj kolejna po prostu walka ze Stanami będzie wyglądała tak samo i są słabsi niż wcześniej, to ja im zaproponuję wasalizację albo 200 tysięcy w nich wjeżdża, Zgodzili się. I proszę bardzo, Stany Zjednoczone są hiszpańskie. Jeszcze możemy zrobić tak z Kanadą. I ale Kanada się nie zgodziła na wasalizację. Ostro. No dobra. To niech im będzie. Ale moi drodzy, myślę, że tutaj udało nam się to osiągnąć. Mamy wielką i potężną, piękną Hiszpanię. No tutaj jest ten kawałek Kanady, ale już po prostu to olać. Tutaj Włochy zdobyliśmy, Holandię, tutaj Afrykę nawet trochę więcej niż trzeba było. Tak czy inaczej udało się to zrealizować. Wróciło na mapy świata wielkie imperium Hiszpanii, kolonie w każdej części świata. I moi drodzy, z racji tego, że dzisiaj jest 31 grudnia, chciałbym wam życzyć wszystkiego dobrego w 2024 roku. I mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.